Szanowni klienci, czas porzucić nudne zakupy w zwykłych sklepach i wstąpić na wyżyny konsumpcyjnego geniuszu. W Pieronce przygotowaliśmy dla Was ofertę, która nie tylko zaspokoi Wasze największe potrzeby, ale także sprawi, że spojrzycie na życie z zupełnie nowej perspektywy. U nas znajdziecie wszystko, czego nie potrzebujecie, ale zawsze chcieliście mieć. No bo czemu nie? W końcu życie bez zbędnych wydatków to życie stracone. Lubisz pomagać, ale tylko pod warunkiem, że jest w tym nuta społecznej prowokacji? Karmnik dla cyganów to hit dla tych, którzy uważają, że koczowniczy styl życia zasługuje na sponsoring w stylu do it yourself. Chcesz wnieść swoją cegiełkę do ochrony środowiska? Nie ma problemu! Nasz karmnik stworzony z recyklingu sprzętu AGD oferuje unikalne funkcje. Cygany mają darmowy bufet, a ty darmową antenę satelitarną na drzewie. W zimie działa jako schronisko dla cyganów, w lecie jako sauna dla cyganów. Jeśli ktoś się zapyta, czemu masz pralkę na brzozie? Odpowiedz, bo mogę. Złoty 55 funtów Nowej Kaledonii. Jesteś zbyt miły i wszyscy robią cię w chuja? To weź negatywum! Unikalna receptura pozwoli obniżyć próg zaufania, podwyższyć asertywność, podnieść ciśnienie oraz utrzymać optymalny poziom wkurwienia. Jeśli zbyt często mówisz, że masz dobry dzień, a ludzie uśmiechają się do ciebie w windzie, a ty jeszcze nie rzuciłeś nikomu, że życie to jeden wielki błąd, pora na negatywum! Te tabletki w kilka sekund obniżą twoją zdolność do cieszenia się czymkolwiek. Efekt uboczny? Wzrost agresji wobec kotów, emerytów na spacerze i gołębi, które wyglądają na zbyt szczęśliwe. 11 11 koron Ogadenu. Zmęczony klasycznymi korektorami postawy? Spokojnie, mamy coś, co wyprostuje nie tylko twój kręgosłup, ale twoją wiarę w to, że ludzie są normalni. Nasz pajączek to idealne rozwiązanie dla tych, którzy nie chcą tylko wyglądać lepiej, ale chcą też, żeby ich sąsiedzi zastanawiali się, czy przypadkiem nie trzymasz kogoś w piwnicy. Bonus! Działa też jako starter pack do BDSM. Uwaga! Nieodpowiednie dla dzieci poniżej 18 roku życia, chyba że planujesz wychować nowego Hannibala Lectera. 77, 77 dolarów Tybetu. PS. Nie zaleca się zakładania na rodzinne obiadki, zwłaszcza przy stole, gdzie ciotka Zosia pyta o twojego nowego chłopaka. Nowość na rynku mody więziennej. Zegarek dla działacza PiS. Idealny dla wszystkich, którzy nie chcą tracić kontaktu z trendami, nawet na sali sądowej. Ten wyjątkowy gadżet łączy funkcję monitorowania czasu i lokalizacji. Dzięki czemu wiesz, czy jesteś bliżej domu, czy więziennej kantyny. W zestawie elegancki pasek w kolorze polski węgiel i certyfikat niewinność domniemana. Idealny prezent dla polityka z fantazją i prokuratorskimi zarzutami. 196 jenów saharyjskich zachodnich.
Kiedy myślałeś, że pieronka osiągnęła już szczyt kulinarnych ekstrawagancji, nagle wjeżdża z tym cudem. Wyobraź sobie subtelne nuty cebuli, które mieszają się z delikatną słodyczą banana. Idealne połączenie na romantyczny wieczór, prawda? Na pewno twoje kubki smakowe będą krzyczeć o pomoc. Ale kto powiedział, że życie ma być nudne? A do tego sok bananowy, bo sok pomarańczowy był zbyt mainstreamowy. Tyle, tyle, tyle i tyle oraz 44 rubli Kurdystanu. Podręcznik do fizyki dla klasy siódmej. Podręcznik, który na nowo definiuje pojęcie głębokiej nauki. Edycja 2024 wprowadza uczniów w świat praw fizyki, takich jak ciśnienie, siła grawitacji i implozja w praktyce. Inspiracją dla tej części programu była słynna implozja łodzi podwodnej Titan. Bo kto powiedział, że fizyka musi być nudna? Eksperymenty z udziałem puszek, balonów i metafor do łodzi podwodnej pomogą zrozumieć, dlaczego w fizyce najważniejsze jest przestrzeganie jej zasad. Dla odważnych sekcja Jak obliczyć czas, który wytrzymasz bez tlenu. 333 i 33 pesos Balochistanu. Uwaga, podręcznik nie zawiera maski tlenowej. Czy twoje marzenia o relaksie w ogrodzie muszą kończyć się na marnym basenie? Niekoniecznie. Przedstawiamy oczko wodne dla każdego. Jedyny basen, w którym zamiast wody znajdziesz złoty nabój bogów. Wchodząc, zanurzasz się w kulturze piwnej, a wychodząc, zostajesz legendą osiedla. Głębia 1,5 metra, wystarczająca na pluskanie się, ale nie na trzeźwe wyjście. Na dnie znajdziesz gratisowe kapsle różnych producentów piw do kolekcji. 608 dolarów hawajskich i 18 centów. Prosimy o odpowiedzialne nurkowanie. Pieronka nie odpowiada za potencjalne przypadki śmiertelne. Masz dosyć tego pierdolenia polityków w telewizji? Masz dosyć tej propagandy na każdym kroku? Chroń swoje oczy przed propagandą i bzdurami dzięki tym rewolucyjnym soczewkom z lateksu. Okulary antypierdolowe to okulary ochronne z funkcją antymanipulacji. Gwarantujemy, że zobaczysz prawdę tak czystą jak lateks. Idealne na rodzinne spotkania, gdzie pojawia się temat polityki. 910 i 27 franków tybetańskich. <laughs> Chuj w oko. Kolejna porcja bajek dla najmłodszych. Kicia Kocia wysadza Nord Stream. Oto bajka, która wprowadza maluchy w świat międzynarodowej polityki i rurociągowych przygód. Kicia Kocia niczym agentka specjalna nurkuje głęboko, by pokazać dzieciom, jak działają intrygi geopolityczne. Z niewielką ilością dynamitu w tle. Uczymy się tu, że nie ma problemu, którego nie można rozwiązać lub pogorszyć za pomocą wybuchu. Po lekturze każde dziecko zapyta: mamo, a co to embargo? Kicia Kocia pomaga Chorwatom minować Dubrownik. W tej ekscytującej historii Kicia Kocia uczy dzieci trudnej sztuki współpracy. Poznaj tajniki logistycznej pomocy w wyjątkowo wybuchowym regionie. Urocze rysunki przedstawiające Kicie w hełmie z lądem w łapce uczą, że nawet w trudnych czasach można znaleźć kreatywne hobby, bo przecież kto powiedział, że małe kotki nie mogą zmieniać map świata?
Kicia Kocia jedzie blokować stolicę. Kicia Kocia w roli aktywistki społecznej? To dopiero zwrot akcji. W tej książeczce maluchy uczą się, jak zorganizować legalny lub nielegalny protest, jak poprawnie ustawić blokadę na autostradzie i co najlepiej zabrać na wiec pod parlamentem. 82,72 koron Katalonii. Oferta specjalna! Eutanazja, twoja jedyna pewna przyszłość. Przestań marnować życie na codzienne zmagania. Bycie martwym to luksus, na który możesz sobie pozwolić już dziś. Poznaj zalety eutanazji, które sprawią, że umrzesz z zachwytu. Totalna odporność na ból, żadne migreny, zęby mądrości czy wbijające się klocki Lego. Zero bólu, zero cierpienia. Permanentne wakacje dla twoich nerwów. Nie musisz pracować. Nikt nie zadaje ci głupich pytań. Nikt nie ustawia deadline'ów, bo cóż, nie ma ich jak przekroczyć. Koniec z Excelami, kawą z automatu i szefem, który tylko pyta. Darmowy dach nad głową. Pod ziemią, w urnie, czy może w formie prochu na wietrze. Żadnych czynszów, kredytów, ani wkładu własnego. Zero podatków. Martwi nie płacą PIT-u, VAT-u, akcyzy, ani składek ZUS. Totalna wolność finansowa, której nie doświadczysz za życia. 5. Możesz być w wielu miejscach naraz, jako duch, proch, wspomnienie w sercach bliskich, a nawet na nagrobku z marmuru. Multiplikacja level genius. Wszyscy dobrze o tobie mówią. Żegnaj hejcie. Nagle nawet ci, którzy cię nie znosili, wyciągają patetyczne był dobrym człowiekiem, mówił dzień dobry na klatce. Dla ciebie same superlatywy. 10 razy więcej lajków na social mediach. Zdjęcie z czarno-białym filtrem, świeczki w tle i opis w stylu spoczywaj w pokoju. No przecież to jest viral murowany. Nie musisz wynosić śmieci, ani zmywać, ani prać. Totalny odpoczynek od domowych obowiązków, a każdy dzień to niedziela. Nigdy więcej ZUS-u. ZUS? Jaki ZUS? Martwi nie czekają na emeryturę, bo osiągnęli najważniejszy życiowy cel – święty spokój. Brak konieczności dbania o dietę. Żadne nie jedz tego, za dużo tłuszczu, czy znowu fast food. Po prostu nie musisz się przejmować swoim zdrowiem. Zero kalorii, zero problemu. Zero kłopotów z porannym wstawaniem. Budzik? Rano? Jaki budzik? Żadnych 6 AM. Żadnej 6 rano, żadnych poranków, żadnych kolejek do łazienki. Po prostu leżysz w spokoju. Totalna wolność od rzekomych trendów. Nie musisz przejmować się modą, szukaniem najnowszych gadżetów, ani ustawianiem na Instagramie perfekcyjnych postów. Po prostu eterna chill. Nie musisz liczyć kalorii. Żadne diety, liczenie mikroskładników, zdrowe posiłki i liczenie cheat days. Przestań się martwić, bo na świecie po prostu nie ma czegoś takiego jak kalorie. Po prostu zjedz co chcesz. Chwila ciszy w świecie hałasu. Żadnych alarmów, dźwięków, dzwonków, telefonów, warkotów silników samochodowych. Wszystko wokoło, tylko absolutna cisza, idealna na regenerację, wieczną regenerację.
Wolność od pogody. Wiatr, deszcz, śnieg, upały, wszystko jedno. Zawsze wiesz, że pogoda jest idealna, bo nie musisz jej odczuwać. Bezwzględna wolność od zobowiązań. Żadne spotkania z teściową, imieniny wujka, rodzinne kolacje czy coroczne urodziny. Koniec z tym wszystkim, nie musisz nic robić, nikt nie będzie cię prosił o pomoc. Masz to w dupie. Brak presji osiągnięć. Nie musisz się martwić o to, jaką masz pracę, ile zarabiasz, czy osiągnąłeś sukces w życiu. W końcu wiesz, że w kwestii bycia kimś, to już masz w pełni zrealizowane cele. Nie musisz tolerować ludzi. Niezależnie od tego, jak ich postrzegasz, to już nie jest twój problem. Nikt nie będzie cię denerwował swoimi pytaniami o życie prywatne, opowieściami o wczorajszym meczu czy przysłowiowym spokojnym dniu w pracy. W końcu możesz poczuć się jak bohater w filmie, no bo tak naprawdę to twoje odejście może być początkiem wielkiego, epickiego soundtracku, a ty staniesz się bohaterem, którego wszyscy będą wspominać dekadami. Skończysz z wybieraniem prezentów. Żadne urodziny, święta, ani co chcesz na gwiazdkę. Ktoś ci kupi prezent? Nie masz już z tym problemu. Cisza, spokój i brak stresu. Będziesz w pełni wolny od naprawiania rzeczy. Popsuł się komputer, nie działa pralka, auto nie chce odpalić? To nie twój problem. Pamiętaj, martwi nie muszą się martwić o sprzęt, bo nic już nie może się popsuć. Darmowy make-up. Profesjonalna stylizacja trumnowa. Na twarzy ani jednej zmarszczki. A ubrania zawsze idealnie skrojone. Elegancja, jakiej nigdy nie miałeś za życia. Nie czekaj, umieraj dziś. Zyskaj wolność, luksus i życie pośmiertne, o jakim nawet nie marzyłeś. Pamiętaj, nie płacisz za pogrzeb, robią to ci, którzy i tak wszystko po tobie odziedziczą. A więc przeżyj swoją śmierć na 100%. 99 999 zł biafry i 99 groszy. I to by było na tyle. Jeśli jeszcze zastanawiasz się, czy ta oferta jest dla ciebie, odpowiedź brzmi oczywiście, że tak. Nie bój się spełniać swoich zachcianek. Pieronka jest tu, by dać ci to, czego nigdy nie potrzebowałeś, ale zawsze pragnąłeś. Wpadaj do nas i pamiętaj, prawdziwi zwycięzcy robią zakupy z ironią w sercu i reklamówką w dłoni. Czekamy na ciebie. Pieronka, dawaj kasę i spilaj.